Dzień dobry, nazywam się Błażej Zielonka, jestem pracownikiem Polskiej Federacji Hodowców Bydła i Producentów Mleka. Pracuję w branży od 2014 roku jako doradca żywieniowy. Dziś chciałbym poruszyć bardzo ważny temat, jakim jest kondycja krów oceniana w skali BCS. Poruszam ten temat, ponieważ w wielu oborach popełniane są błędy w zasuszeniu, a zwłaszcza w okresie przejściowym, przed i po porodzie. Podstawowym celem zasuszenia jest utrzymanie prawidłowej kondycji poprzez odpowiednie żywienie. W okresie tym poprawna kondycja mieści się w zakresie od 3 do 3,5 punkta w skali BCS. Niedopuszczalne jest, aby krowa w tym okresie poprawiła swoją kondycję. Konsekwencjami nadmiernego otłuszczenia krów w tym okresie są utrudnione porody, może wystąpić ketoza, najczęściej ketoza drugiego typu, wynikająca właśnie z nadmiernego otłuszczenia, czy w skrajnych przypadkach nawet stłuszczenie wątroby. Kondycję BCS badamy w okresie około 17 dni przed porodem oraz na 21 dzień po wycieleniu. Robimy to po to, żeby sprawdzić, czy dana krowa znajduje się w grupie ryzyka, bowiem jeżeli występuje nadmierne otłuszczenie, możemy podjąć środki zapobiegawcze, np. takie jak podanie bolusów dożwaczowych, podanie substancji glukoplastycznych typu gliceryna czy glikol, lub też zwiększamy koncentrację energii w dawce pokarmowej. Ważne jest też, aby prawidłowo sterować kondycją krowy w okresie laktacji. Maksymalna kondycja krowy w tym okresie nie powinna przekraczać 3,75 punkta w skali BCS. Dziękuję za uwagę.